Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj jest 1 marzec, więc robię na was odcinek, bo będę robił specjalne odcinki, nie specjalne, tylko gwarantowane odcinki co miesiąc. A w ogóle, bo marzec jest taki fajny w skrócie, marc, jak marc, ale ten. No więc główkowałem, główkowałem, aż wymyśliłem. Tytuł będzie, od razu wam mówię, Gram w wielką grę. Już był taki odcinek, ale było, czy zostanę bossem, ale nie, w ogóle nie taki sam tytuł i była inna mapa na wielką grę. A dzisiaj jest taka mapa, więc jest dużo krzaczków. Możemy być bossem. Mamy trzy bileciki, będziemy sobie grać po jednym, a potem jak nam zostanie czasu, to będziemy grać duo. Dobra, grajmy. Może będziemy bossem. Proszę, proszę. Nita. Okej. Trzeba ona idzie do nas, jak widzicie. Sami. Chyba idzie. Ale raczej... Czekaj, tam jest. U, co? Tam jest? Czekajcie. Trzeba ją... No, co jakie uniki. O, dedłem. Ale to jest bardzo ważne, żeby ją obijać. Bardzo ważne. A, zniszczę sobie te kości, trupki. I idziemy walczyć. O, tutaj jest nasza zgubienica. Nie, nie, nie mogę dednąć, nie mogę dednąć. Poczekam sobie na zdrowie. Gdzie to coś jest? O, ona mnie na hita ma. Serio. To coś poszło za mną. No tu niedźwiadek mi za chwilkę zabije. 139 życia. Uuu, tutaj nabuzowana Nita jest. No nie, jak ona mnie zabiła przez murek, przez ścianę, no. Nie gadajcie. Tutaj jest nasza zgubienic. Czona Nita. Czekaj, dam jej tu prezencik, żeby się cieszyła. <laughs> Ogarnijcie to. No nie, żeby się cieszyła. Prezencik jej dajemy, tylko żeby jej niedźwiadek nie zepsuł jej. No nie, ona ma. Możemy to przegrać, ludzie. Ale jak ją teraz dobrze, słuchajcie, otoczymy, to ten, to... O kurde, Jezus, nienawidzę dodać. Bo trzeba potem iść i... No, wiecie, o co mi chodzi. Zaraz wam pokażę mój rekord. Ostatni to był 2 minuty i 59 sekund. Nie można to nazwać za 3 minuty. <laughs> Dwie działka idealnie.
No proszę, dobijcie ją. Dobijcie, please. 7, 8, 9. Kurde. Przegrała to, ale na farcie. Znaczy wygrała to, ale na farcie. Czekajcie. Ajajaj, ale to tak wiecie. Jakby wam to powiedzieć. Dobra. Może teraz będziemy bossem, proszę. Ja chcę jeszcze, ja chcę być bossem. Dynamike, Dynamike nie powinienem sprawić aż takiego zagrożenia, nie? No, Szelka, ruszaj się. Dobra. Ej, ale wiecie, że tej mapy ostatnio bardzo długo nie było, ale on mnie ma na hita przecież. Nie, na dwa, no czekaj, sprawdzę. Podłożę cię, albo nie, nie chcę. Bo teraz bo mnie ma na hita. Dobra, na dwa hity. Na trzy hity ma mnie. Co? Dynamike'iem tu nie polecam grać. Nas jest sześciu, bo jeszcze wieżyczka liczy za członka. Szybko, szybko, szybko. Na Star Powerze Dynamike XD. Dobra, dobra, zabijemy go. Tylko to będzie chyba nasz rekord, raczej nie. Bo mój rekord to było 30 sekund szelką, która awczyła. Nic się nie dziwcie, kochani widzowie. Czekaj, nie, zniszczył chyba moją wieżyczkę, zniszczył. A panie Dynamike, by się nie opłacało, jakby pan Dynamike nie zniszczył mi wieżyczki? Nie, nie, nie dało rady, nie? No ludzie, ten Dynamike za chwilkę przetrwa 2 minuty i 10 sekund, tak nie może być. Panie Dynamike, ty się pan ogarnij. Panie Dynamike, co pan tu wyprawia? Wow. Kurde, on ma mnie na hita. Nienawidzę dedać. No nie, on za chwilkę wytrzyma 2 minuty. No co to za gra? No ja cię. Czekajcie, ja postaram się go dobić. Co pan do mnie taki sfokusowany? Oby, oby, proszę, proszę, proszę. Wygraliśmy. Szelki ją wzięły z dwóch stron. Znaczy, wiecie o co mi chodzi. 21 żetonków. Proszę, że byłbym bossem. Please, może być, proszę, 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 proszę. No Frank! Niestety dzisiaj się wam mi nie pokazało.
Ten, żeby być bossem, ale teraz wam podaję tego tytuł do mojego innego filmu, to co jest ten, gram z kolegami, znaczy nie gram z kolegami, tylko a, mój film pierwszy to jest gram z kolegami, ale nie teraz o tym mowa, tylko mowa o tym ten, że tylko mowa, że obejrzyjcie sobie mój filmik, tytuł podaję, jest czy zostanę bossem, pytajnik na końcu. To jest bardzo ważne. No i ten, no i dajcie tam subskrypcję, łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze nie daliście subskrypcji, to polecam łapeczkę w górę. Wbijanie do mojego klubu Brawl TV. Nic się nie zmieniło. Ale ten Frank powinien to przegrać, bo Frank jest zły na ten tryb. No więc dajcie tam łapeczkę w górę, bardzo proszę. I byłem bossem. Byłem bossem, ale wam nie powiem, na czym byłem bossem. Musicie sami zgadnąć. Zapomniałem już, jakimi tam postaciami gram, ale byłem bossem, fakt. Byłem, byłem, byłem bossem. Czekajcie, no on to powinien przegrać, wiecie, bo ma już 25%, a jest minuta 20, więc powinien to przegrać, wiecie? No nie. Proszę, wieżyczka, dobij go! Nie dobiję go. No ludzie, no ona awczy, Jezu. Ale to już nie musi awczyć, znaczy może to już awczyć, bo i tak myśmy wygrali. I tak my wygramy. Dobra, elo, panie Frank. Jak go zabiłem? Fajnie bardzo. Mr. Boże, ten Frank, nie wiedziałem, że ma na Star Powerze. Ale tego drugiego, więcej życia. Dobra, zero bilecików. Chciałbym was zaprosić do mojego klubu Brawl TV. Jest to bardzo fajny klub. Zagramy sobie jeszcze starcie. Ostatnią gierkę, tak na pożegnanie. Co wy na to? Ostatnią gierkę. Gramy z Bullem. Tu idę niszczyć skrzyneczkę. Bull idzie na tą drugą. Tutaj tam jest pan Donita. Ej, panie Nito, panno Nito, proszę mnie tu zostawić. Ale mnie pani zabije. Bull, uciekaj, co ty robisz? Jeszcze niedźwiadka ci puści i będzie heja. No co nie, ten Bull chyba nie umie grać. Tolo jakieś, Tolo gra ze mną. Dziwne. Dobra, ktoś mnie pozdrawia, pozdrawiam tego, kto mnie ogląda. O, Barley na Star Powerze. Ciekawe którym. To chyba tym drugim, bo większość osób... Czekajcie, czekajcie. Bo Nita ma 4. Czekajcie, ja się boję do niej iść. Poko, proszę idź do nich, nie do mnie. Spoko, spoko. Elo, pani Nito.
Uuu, pani Daryl! Proszę mi to zostawić, bo pan Deda. I Deda. No, 9, 8. Poko, poko! Teamuj się z nim, głupku. Czekaj, ja się z nim zateamuję. A dlaczego by nie? Ja biorę tego soczka. Typolu jeden. Typolu, proszę, musi być wielkie starcie. Jest wielkie starcie. Mamy gwiezdnego żetona. Okej. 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 Przegramy to. Jak najbardziej, ale ja proszę, ja chcę mieć soczka. Ja chcę mieć soczka. A dobra. Nieważne. Ale. A, ta osoba mnie oglądała do samego końca, więc jeszcze raz ją pozdrawiam. Tak. Dobra, 40. Mamy skrzyneczkę, mamy skrzyneczkę. Na pożegnanie powinno być na przywitanie, ale nie zdążyło. Dobra. Ja otwieram skrzyneczkę, ja klikam skrzyneczkę, a ty klikaj łapeczkę w górę. Może, mam nadzieję, że mamy łapeczkę w górę. Mamy mało monet, ale może mamy łapeczkę w górę. Dobra, 14 monet. Mamy punkty mocy do Jessie 4, mało. Punkty mocy do Franka 6, mało. I to tyle. Bez bonusu, mało. Bo byśmy sobie jak coś, to byśmy sobie jeszcze zagrali wielką grę, ale nie stać nas. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Wpadajcie na mój kanał, czy zostanę bossem. Zostałem bossem, ale nie powiem wam na czym, bo to nie był już fajny filmik. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, suba, żeby. A, jeszcze dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdymi filmami z góry. Dziękuję, przypinam wam serduszka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!